Czyli co, wybieramy się na śniegołazy obiecane w końcu?
No, trzeba dotrzymać słowa.
I jak się czujemy?
Śpiąco.
Chcę się spać na samą myśl o tym, że będziemy zaraz łazić, także jedziemy. Będzie mnie bolało.
Mnie to już boli. Sama myśl mnie boli.
Kilka już boli. Ej, tu jest lokowanie produktu w ogóle.
Tak, proszę nie, proszę nie lokować.
Ściągamy mapę. Wow. <laughs> Jest trochę zimno.
No.
A przed nami pięćdziesiąt dwa kilometry marsz. Pokaż, co masz.
Zdobyłam naklejkę.
Zdobyta naklejka.
Pierwsza zdobycz.
Ja proszę bardzo. To jest trasa, którą będziemy dzisiaj szedli. A nawet szli. Mały spacerek.
Kochani, witamy Was na śniegołazach.
Pierwsze metry, na razie idzie dobrze. Jest jakaś szansa, że ukończymy ten marsz. W zasadzie to nie ma innej opcji, bo nikt nas nie uratuje. O, jednak jest trochę śniegu.
Hurra.
Jak pierwsze wrażenia?
Fajnie, super.
Oj, coś się roz-, rozmazało się. Czekaj. Czyli jest okej. Dobra, no straciłem ostrość z jakiegoś powodu. Idziemy. <clears throat> Ludzi jest jeszcze dużo, ale za jakiś czas, jak to zwykle bywa, wszystko się rozciągnie i zostaniemy praktycznie sami na szlaku. A na razie bardzo ciekawie się zaczyna. Ładnie tu jest. Bardzo fajnie wygląda początek naszej męki.
Wkroczyliśmy w las, czyli w tym momencie chyba warto wspomnieć, czym są śniegołazy. Śniegołazy są nocnym rajdem pieszym z punktu A do punktu B. W tym wypadku idziemy z Kartuz do Gdańska i polega to na tym, że jest to marsz charytatywny. Wspieramy hospicjum drobnym datkiem i w ramach tego idziemy i się męczymy. Jak widać. Bardziej niż śniegołazy pasowałaby tu nazwa błotołazy. No proszę bardzo. No niestety tego nie widać, ale tam u góry chodzą sobie ludzie, czyli szlak będzie wspinaczkowy. Teraz idziemy pod górkę. I miejmy nadzieję, że to nie będzie tak wyglądało pięćdziesiąt kilometrów, bo umrzemy. Jeszcze jakieś czterdzieści osiem kilosów, tak strzelam.
Mamy sześć siedemdziesiąt.
sześć kilometrów siedemset metrów. Dobra, no to mamy pierwszy postój. No co, no na razie nie, nie możemy powiedzieć, żeśmy czuli się źle. No, większe światło dam.
Taki malutki spacer.
Na razie to jest malutki spacerek.
Tylko że w trudnych warunkach.
No i co, i na razie, na razie jest ok. Jest taktyka dziesięć tysięcy kroków, pięć minut postoju. Hildek robi za stoper albo za stoperan. I tak. I równo po pięciu minutach co do sekundy ruszamy dalej i kolejne dziesięć tysięcy kroków. I tym sposobem zamierzamy przetrwać śniegołazy.
A, miałem się nagrać.
Tak, nagrywaj się. Dzisiaj jest wypad youtuberski.
Czy nie, bardziej chodzi mi to, żebym wiedział, co się ze mną dzieje.
<laughs> Taki ten yy, dzienniczek, wideodziennik.
Dzienniczek. Dzienniczek, nagranie pierwsze. Czemu się nie nagrywam? Yy... Aha, bo nie włączyłem tego nagrywania jeszcze.
Ile mamy? czternaście kilometrów zaledwie.
Prawie.
A idziemy ponad trzy godziny.
To jest tyle, co nic.
Na razie idzie, idzie średnio, ale to nie dlatego, że my jesteśmy do pupy, tylko teren jest okrutny.
Mamy tragiczne tempo.
Teraz akurat wyszliśmy na bruk.
Skończyliśmy na bruku.
<laughs> Skończyliśmy na bruku. Ale jest tak błotnisty teren i cały czas góra-dół, że masakra. No to będą ciężkie śniegołazy. Z każdą kolejną relacją będzie coraz weselej, gwarantuję to. Ruszamy dalej.
Na końcu będzie taki psychiczny śmiech.
Tak, na końcu będzie psychiczny śmiech i, i zginiemy.
I przyjadą po nas panowie w kaftanie. Nas spakują.
Tak.
Nie? Włączam stoper.
Jak tam zdrówko? Już zaczyna się robić lekko ciężej.
Jest super, dostałem ciasto, wiecie?
Hildek dostał ciasto.
Tak, mi bardzo miło.
No i dotarliśmy do punktu. Zaraz będziemy w połowie trasy. Wędrujemy sobie przez Żukowo. Szukamy szlaku. Wiemy, że ma iść gdzieś w prawo. Mamy jakoś koło godziny drugiej chyba. No i idziemy. Niedługo się zacznie kryzysowa godzina. O, przepuszczają nas? Tak, przepuszczają. No i lecimy do Gdańska. Jeszcze jakieś dwadzieścia pięć kilometrów. Punkt widokowy na, na Żukowo. Nie spodziewałem się takiego widoczku. Jest godzina trzecia trzydzieści pięć. Nie wiem, na którym jesteśmy kilometrze, ale pocieszający jest fakt, że niedaleko nas jest Sulmin, czyli ta miejscowość, w której byliśmy na przedostatnim filmie. No i jesteśmy coraz bliżej. Jeszcze jakieś dwie i pół godziny do trzech i myślę, że jest, że umrzemy, tak.
Że umrzemy. To się na pewno stanie.
Jest coraz ciekawiej. Zaczynają stópki boleć, biodra i zostaliśmy ogólnie we dwójkę, bo Hildek postanowił...
Wszyscy, cała reszta zginęła.
Tak, Hildek nie przeżył. Nie, tak naprawdę nas wyprzedził. No i możemy powoli, nie wiem, no jeszcze chwilę posiedzimy, nie?
No.
Odpoczniemy sobie, nikt nas nie goni, także na spokojnie. Będziemy dalej relacjonować za chwilę. Droga jest dramatyczna. Ogólnie to jest wszystko rozryte dookoła. Tutaj biegł szlak niebieski, ale jest budowa. Idziemy tak chyba od godziny, jak nie lepiej. Jest średnio, nie?
Bardzo nawet.
Musimy chyba przejść tutaj na chama przez tory po prostu, no bo jest tylko gorzej. Dobra, uderzamy w lewo. Którą mamy godzinę?
Mamy godzinę czwartą czterdzieści jeden.
Czwarta czterdzieści jeden. Jakoś trzydziesty szósty kilometr. I no, czuć już, że chodzimy. Zaczyna się robić męcząco. A przed chwilą wyszliśmy z takiego bagna, że to jest głowa mała.
No właśnie. Błoto po kolana.
Było to po kolana dosłownie. Tutaj mo- może będzie widać, a może nie będzie.
Błoto łazy.
O, widać?
O, wpadłem sobie w błotko po, po kostki. Także jest dobrze. Zostało y, trochę poniżej sześciu kilometrów do celu. Już jest coraz mniej sił, żeby nagrywać. No, już marsz daje się we znaki. Byle do końca. Zostały cztery kilometry. Nie chce mi się już. Magdzie też się już nie chce. Masakra, te ostatnie cztery kilometry to będzie walka jak... jak walka jakaś normalnie.
No.
Walczymy już od ładnych dziesięciu kilometrów. No, masakra. Jak się czujesz, Magda?
<laughs> Jak prawdziwa trzydziestopięciolatka. W końcu, w końcu wiem, jak ci <laughs> ludzie się czują.
Zdr-
Naprawdę. Dziękuję ci, że pozwoliłeś mi się o tym przekonać.
Jak w memach. <laughs> O rany.
Jak w memo.
No, ja też się czuję jak taka mocna trzydziecha plus, nie? Uh. No i jak tam samopoczucie?
Nie żyję.
Tak, to jest dobre podsumowanie. Właśnie zakończyliśmy naszą przygodę ze śniegołazami na dzień dzisiejszy. Marsz jest ciężki, jesteśmy zmęczeni i to całkiem bardzo. I przygotowujemy się lepiej do następnych śniegołazów. Także lecimy. Lecimy spać, bo już po prostu ciężko się mówi nawet. Do zobaczenia następnym razem.
Pa.